Rajd Dakar to są wielkie przeżycia, wielkie emocje, no ale też olbrzymie zagrożenie. Jak wiadomo, zginęło tam już ponad pięćdziesiąt osób. Czy to są statystyki, które nie wydają się panu trochę przerażające?
Są, ale czy, czy mając świadomość, że w Polsce ginie ponad cztery tysiące ludzi na drodze, na ulicy, w różnych miejscach, no spowoduje, że przestaniemy jeździć samochodami? No niestety, to ten sport w wydaniu Dakaru będzie zawsze ogromnym ryzykiem, bo jeżeli jedziemy, jak to mówimy, w ciemno, czyli nie znam drogi, nie mam opisu jak w rajdach W R C, tylko jadę na jakiś kap, na jakiś azymut, pilot mi mówi teraz trzy kilometry będzie tak. Oczywiście mamy książkę drogową, mamy jakieś określniki, że tu klif niebezpieczny, że tutaj wjeżdżamy przez rzekę, przejeżdżamy, że tu trzeba uważać. Oczywiście takie rzeczy się pojawiają, ale na koniec to jest jedna wielka improwizacja. Kierowca musi wybrać najlepszy tor jazdy, a do tego jeszcze jest świadomość. Wszyscy jadą na sto procent. I Stefan, i Nani, i, i wielu dobrych bardzo zawodników, z którymi się ścigam. Wiem, że każdy z nich tam ma prawy pedał dobity do podłogi i ciągną. I, i, i nie ma miłości. I musisz mieć świadomość, jeżeli popuszczam za mocno ten pedał, no to czy prędzej, czy później będę daleko z tyłu. Ale jeżeli będę za mocno go cisnął, to czy prędzej, czy później wyląduję na dachu albo w jakimś rowie połamany, pokrzywiony. Dlatego to jest właśnie niesamowite w Dakarze, że tak do końca nie masz pewności i nigdy jej nie będziesz miał. Mówi nasz szef Sven Quandt zawsze, pamiętajcie panowie, co byście nie zrobili, jeżeli nawet wszystko dogramy na sto procent, poczynając od sprzętu, od przygotowania, od waszej jazdy, to dwadzieścia pięć procent, a nawet trzydzieści procent to jest szczęście. Albo się je ma, albo nie. Mi w tym roku dopisało szczęście, mimo że na trzecim odcinku specjalnym byłem święcie przekonany, znowu jest tak samo, wielki problem, zostałem tylko z przednim napędem e, przez bardzo ciężkie kawałki feszfeszu, to jest taki, taki pył, przez który jest bardzo ciężko przejechać, mając napęd na cztery koła. Ja cudem przejechałem, co jest niesamowite. Mówię dlatego, że cudem, bo moi koledzy mając sprawne samochody potrafili się tam zakopać, a ja z jednym napędem to przejechałem i straciłem dwadzieścia pięć minut. I mówimy z Xavierem, koniec, po rajdzie. Ale wtedy właśnie zmiana strategii, inna taktyka spowodowała, że nagle dojechaliśmy na podium. Już nie powiem, jakie to było szczęście, jak, jak zespół się cieszył, jak wszyscy e, mówili, że zrobiliście kawał dobrej roboty. Przyjemnie jest coś takiego usłyszeć.
No można mieć olbrzymie szczęście, ale można też mieć olbrzymiego pecha i na pewno takiego pecha, na pewno to jest za małe słowo, miał Michał Hernik, polski motocyklista. Czy w takich sytuacjach, w tak smutnych, w tak tragicznych wydarzeniach można doszukiwać się jakiegoś sensu? Czy w ogóle ciężko jest mówić o jakimkolwiek sensie w sytuacji, kiedy człowiek ginie w zawodach sportowych?
No, Nie ma prostej odpowiedzi na to, że, że no, co można powiedzieć? No, no, wszystkim nam jest bardzo żal. Wszyscy przeżyliśmy to w jakiś sposób, każdy na swój sposób. Jeden gdzieś się schował, drugi mógł, był w stanie o tym mówić, ale, ale no, świadomość, że dotyczy to każdego z nas, musi być w człowieku. To, to nie jest tak, że, że ja to jestem świetny, jestem świetnie przygotowany i mi się uda. Musisz mieć świadomość, że możesz z tego rajdu nie wrócić. I, i niestety ktoś, kto się decyduje na taki rajd, w zasadzie każdy, kto się na ten rajd decyduje, musi mieć tą świadomość. I myślę, że sportowcy, którzy przez takie momenty przechodzą, z punktu widzenia tak jak my, bo, bo ja pamiętam parę osób, które mijałem po drodze i było wiadomo, że, że już nigdy nie pojadą więcej. I, i to jest takie uczucie takiej niemocy ogromnej, takiego nic nie mogę zrobić, jak jestem mały. Dopiero wiem, jak człowiek jest mały i jak to wszystko zależy od pewnego jakiegoś splotu okoliczności, pewnych zdarzeń. Czasami ktoś mówi, a ja wiem, jak to by trzeba zrobić lepiej, żeby to się nie wydarzyło. Nie ma takich mądrych. Przy najlepiej przygotowanych misjach, przy y, lat, latających rakietach, gdzie no przecież wszystko się dopracowuje do ostatniego, nagle ona wybucha, ktoś ginie i mówimy, nie, no tak nie powinno być. Trzeba się z tym godzić. Ja się z tym godzę.
Czyli nawet, nawet w sytuacji, kiedy wszystko jest dopięte na ostatni guzik, zawsze może dojść do największej tragedii.
Może się... Oczywiście, może się to wydarzyć.
Takie...
Mała rzecz, mały szczegół, jakiś problem, którego nie jesteśmy w stanie wiedzieć. Ja y, słyszę często oceny, ale to bym zrobił tak, a to tak, a ja wiem lepiej. To nie jest takie proste. Ci wszyscy, którzy myślą, że są w stanie znaleźć drogę najlepszą, w końcu trafią na swój kamień, jak to mówimy. Zawsze tak jest i trzeba mieć pokorę, trzeba jak gdyby nauczyć się z tym żyć i czekać. No.
No właśnie, a mówi pan o pokorze, a takie wydarzenia jak ta śmierć Michała Hernika, jak inne wypadki śmiertelne na Dakarze albo w trakcie innych zawodów, zawodów sportowych, innych rajdów, mogą być jakąś lekcją pokory dla innych uczestników tych rajdów?
Są, są, cały czas są, ale, ale jak gdyby jedziemy dalej, no bo nie możemy nagle powiedzieć, słuchajcie, to jednak nie jeździmy, bo jest niebezpiecznie. Ja to ciągle powracam do zwykłego życia. No. Jeżeli ktoś miał wypadek, to czy ktoś przejeżdżający obok nagle stanie już powie, ja już nie jeżdżę więcej samochodem, bo one są niebezpieczne, bo tak naprawdę jest. Bo wszystko, co powyżej prędkości naszego biegu, staje się dla nas bardzo niebezpieczne, bo, bo, bo nawet jazda na rowerze przy pewnej prędkości, no, można zginąć i, i dlatego śmierć była, jest i będzie, szczególnie w motorsporcie. I wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę. I, i wielu zawodników to przeżywało. Yy, utratę kolegów, przyjaciół. Ja nie będę wymieniał wielu wspaniałych nazwisk. Marian Bublewicz, Janusz Kulig, gdzie przeżywaliśmy to na gorąco, jak gdyby. Oni ginęli, można powiedzieć, na naszych oczach. No, Marianowi spojrzałem w oczy. Do końca życia nie zapomnę tego momentu, kiedy na mnie patrzył. I, i, i to jest coś, czego... czego nie da się wymazać, czego nie da się powiedzieć, Ja to potrafię z tym żyć. Gdzieś to w nas siedzi. To być może, to być może powoduje, że gdzieś w pewnych sytuacjach jednak potrafisz jakiś rozsądek zachować. No, ja jeżdżę trzydzieści lat w motorsporcie. Rzeczywiście wiele razy wypadałem, łamałem się, różne rzeczy się działy, ale tak z grubsza wszystko działa. Także to jest pewien element, który mnie cieszy, ale też mam świadomość, że w każdej chwili jakiś mały błąd może spowodować. Także cały czas powracam do tego słowa. Pokora jest potrzebna.
Rajd Dakar wielu kibicom kojarzy się z ekstremalnymi upałami, z wysokimi temperaturami, ale tak naprawdę wy tam czasem macie gigantyczne wahania tych temperatur i to w ciągu krótkiego czasu, w ciągu kilku godzin ta temperatura zmienia się czasem o kilkadziesiąt stopni. Jak wyglądały takie najbardziej ekstremalne wahania temperatur, najtrudniejsze warunki, w jakich pan jeździł w Dakarze?
Kurczę, ja mam dobrą konstrukcję, bo w zasadzie wszystko, co jest takie bardzo złe, gdzieś szybko się wymazuje z mojej pamięci. Jak gdyby cały czas staram się przypominać te wspaniałe chwile. W zasadzie to gdy ktoś przypomni, to wtedy wracam do tego. No, w tym roku rzeczywiście były momenty, kiedy wyjeżdżaliśmy z pustyni, jechaliśmy gdzieś bardzo wysoko i nagle się okazywało, że w górach jest mocno chłodno, ale akurat chłód przy tym, co się dzieje w naszym samochodzie,
Mocno chłodno, czyli ile? Ile tam stopni mniej więcej było?
no dwa stopnie, cztery stopnie, nawet na minusie gdzieś bywało na starcie do niektórych odcinków.
Czyli mimo, że jest to rajd Dakar w Ameryce Południowej, to są tam warunki zimowe praktycznie.
No, ale jeżeli się jest na cztery i pół tysiąca metrów, to może być zimno, to może być zimno, ale za chwilę wjeżdżasz na pustynię, gdzie potrafi być pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt stopni.
To są takie warunki, tak.
No przecież to jest obłęd. Nie ma jak chłodzić samochodu, bo te powietrze...
To jak pan, jak pan znosi te zmiany temperatur w ogóle?
Dobrze, ja akurat jestem odporny na temperatury i nie mam z tym problemów. Pierwsze, to już drugi rok, kiedy jeździmy z klimatyzacją. Cokolwiek by to znaczyło. Ona tak jeszcze jest w mocnej fazie testów. Już chwilami działa, już chwilami jest przyjemnie. Śmiejemy się, działa wtedy, kiedy nie jest potrzebna. Na długich, prostych, gdzie zaczyna sporo wiatru wiać. Ale jak jesteś na, na wydmach, gdzie potrzebujesz schłodzenia, bo rzeczywiście tam nie wieje żaden wiatr, tylko jedziesz między wydmami z stosunkowo niewielką prędkością, to wtedy rzeczywiście ten żar rzędu w środku sześćdziesięciu stopni, no daje się we znaki i, i, i wtedy się zastanawiasz, co ja tutaj robię, ale wiesz, że inni jadą, no więc jedziesz tak samo. To, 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 to jest pewne e, przeżycie ekstremalne, temperaturowe, jeżeli chodzi o samochód. I, i, i pamiętam, jeżeli ktoś ma świadomość, że my wypijamy w ciągu tych paru godzin pięć siedem litrów płynów, no to mówi to o tym, jak organizm bardzo dużo się chłodzi. Sam pracuje bardzo dobrze, jak taka dobra chłodziarka.